Cześć, witajcie, z tej strony milosztor, a to jest kolejny już odcinek z Red Dead Redemption na Xboxa 360. Dzisiaj zajmiemy się już chyba główną misją. Główną misją na naszej farmie. Może zróbmy i pomóżmy... Zróbmy misję i pomóżmy naszej kochanej żonie, Abigail Marston. Zobaczymy, co ona takiego od nas chce. Oczywiście od razu się tam przenosimy, żeby nie tracić czasu na drogę powrotną, bo naprawdę by nam to trochę zajęło, gdyż jesteśmy w Meksyku, a to jest tak naprawdę na... A nasze rancho jest na drugim końcu mapy. Także już teraz mamy ładowanie. I ciekawe, czy o tej porze będziemy mogli wykonać tą misję. Zaraz zobaczę, czy jest tu znacznik. Jest aktywny, także nie ma problemu.
Howdy, Pa.
Cześć, syn, cześć. Pestilence. Uuu, steki.
What you cooking?
Same thing I've been cooking the past 15 years with the hope of poisoning you.
Working so well.
<laughs> Not yet.
I'll be honest, though. Tastes bad enough to kill a man.
I never was much of a cook, but I did try to be a good wife.
And you have been.
Given what we was and what we came from, I think we've gone and done okay. I look at Jack, I look at him, and I think we've been blessed. Maybe he can be something more.
He's a good kid. He can be whatever he wants to be. He ain't gonna be no frontier gunslinger killing and running those gang, though. That way's over. Railroads and government and motor cars and everything gone and done away with all that.
And he ain't gonna marry no orphaned working girl running with a bunch of hucksters, neither.
If he meets one like you, I hope he'll marry her.
Stop. For an illiterate gunslinger, you sure know how to make a girl blush.
Uuu, zgrabne paluszki.
God damn crows! John! You have got to go deal with them. They've broken into the silo again and are eating all the corn out from it.
Of course, my angel.
Get over there.
All right, all right.
Go on. Scat. Shh.
Okej, chyba chodzi o kukurydzę? Czy mi się... Czy o pszenicę? Kurczę, nie pamiętam, co to było te corn. W każdym bądź razie trzeba przepędzić te ptaki. Sprawdźmy, jaką mam jeszcze broń. Kurczę, to jest 12 naboi. Okej, to chyba będzie lepsze, co?
Moment. Aha, bo one wlatują, tak, w to miejsce, także musimy wypatrywać, które lecą i wtedy je zestrzeliwać, tak mi się wydaje, okej. Dobra, leży. Swoją drogą nie wiem, czy tam można wejść, ale chyba nie. Albo.
How many are there?
Okej, kolejna porcja. No dawać, dawać. Oj, tutaj jakiś cwany z prawej strony chciał wlecieć. Strzelam, oj, tak po prostu, żeby... Okej, żeby sobie naładować Dead Eye'a. O, odleciały, no to... Misja była banalna, że tak powiem.
Fine. Now about that stew.
I to była chyba jedyna misja, w której pomagaliśmy Alice, znaczy Abigail, a jednak nie, jeszcze coś mamy. No dobra, no to co, pójdźmy za ciosem. Zróbmy jeszcze jedną misję. Ej, a u, wujka litery U nie mamy. Ciekawe, czy to jest tylko chwilowe, że to zniknęło? Czy może, nie wiem, mogliśmy sobie wybrać? No nic, zobaczymy. Albo może teraz z synem, co? Dobra, idźmy, zróbmy z synem coś. Jakieś polowanie czy coś. Zobaczymy. Trzeba go nauczyć pewnych rzeczy, ale widzę, że... No właśnie. Jak nie jest teraz? No kurczę, dostałem informację, że go teraz tutaj nie ma, ale chyba on teraz siada i będzie, co? Sprawdźmy. Bzdura, dobra. Mam informację, że niby go tutaj nie ma, ale on tutaj siedzi. To znacznik się nie pojawia. Oczywiście przepraszam was za te dźwięki, jakieś tam tłuczenie czegoś, ale w kuchni coś robią. Dobra. No to co? No to do Abigail. Old friends, new problems.
John, we got a telegram from some lady friend of yours, a Bonnie something or other. Something you ain't telling me?
Bonnie MacFarlane. She's a friend.
Mm.
Saved my life when I went after Bill and nearly got myself <laughs> killed again.
Friend.
Oh, and now you two's in the habit of sending each other letters. How very nice.
It weren't nothing like that.
What's it say?
I don't know.
Zazdrosna jest.
I can't.
O Bonnie.
Well, you know I can't read.
Give it here.
U. Nie potrafi czytać, kurczę.
You read that thing out loud?
I ain't hiding nothing. Dear Mr. Marston, stop. Need corn sacks.
Stop!
Emergency. Stop.
U.
Weevils and moths ate entire county supply. Stop. Can you help? Not exactly the most romantic request now, is it?
I guess not. And she saved your life, you say?
Yes, ma'am.
Well, then you're gonna have to help her and her family out. We've got a plentiful supply of corn sacks over near the silo. <sighs> About the one thing Uncle didn't manage to have stolen while we was gone.
Okay.
Hurry back, John. And John, what's she like?
You know. A little bit like you, I guess. She's a woman in a man's world.
Haha. No dobra, musimy zawieźć jej trochę...
John, wait! I changed my mind. I'm coming with you.
Wow, ale sprinterka.
Well, come on then. Let's get going.
Musimy zawieźć Bonnie MacFarlane trochę zapasów.
I don't think I can let you go off again without me.
Fair enough. I'm glad of the company. You don't have to ask.
Tylko musimy to zrobić bardzo szybko. Jak widać u góry mamy
Ask? I was waiting for you to ask me.
zegar, który nam odlicza czas.
I thought you wanted to keep an eye on the boy.
Oh, while you were off cavorting with cowgirls in the next county? I don't think so, John Marston. You only just got home. That Jack has seen enough of me for a lifetime. So, is she married, this Bonnie MacFarlane?
No.
What does she look like?
I don't know. Pretty normal, I suppose.
Normal? What? Normal like me?
Wow, wow, ale jumping.
No. Normal as in two eyes, mouth, nose, that kind of normal. Besides, ain't no woman fine as you.
A little flattery. Now we're finally getting somewhere.
If you find yourself in a hole, the first thing to do is stop digging.
Another pearl of wisdom from John Marston. I sure do miss those.
I never took you for the jealous type, Abigail.
I ain't jealous so much as curious.
Nie, wcale nie jesteś.
You heard what she wrote. It's just some corn. She saved my life, and she was decent enough to me, so I owe her this much at least.
Jesteś bardzo zazdrosna. Okej, prawie połowa czasu za nami.
How did she save your life anyway?
She found me half dead on the side of the road and took me to the doctor. Most folks would have left me there.
Half dead from what?
Bill didn't take so kindly to me visiting unannounced.
Bill never did like surprises. How was he?
Same as he was when we left.
Angry and dumb, taking his revenge out on the world. People down there was really scared of him.
Of Bill? You gotta be kidding me. He was only frightening if he was afraid of dumb fools.
Bill weren't so bad, but when Dutch went crazy, Bill took it hard.
For a while, we all thought we'd found something right, better way to live, but it was just a lie. So you saw before they did.
Maybe, but they was still kind of a family.
A family that left you for dead. You knew the truth, John, and they hated you for it.
Kurczę, jaka pewna siebie.
Where did they take you?
Who?
Those government bastards. Where did they hold you and Jack?
I ain't sure. They kept their eyes covered there and back. Can't have been too far from here, though.
They treat you right?
It ain't the first time I've had a gun to my head, John. You're forgetting your marriage proposal.
Dobra, dojechaliśmy bez problemu. Bez żadnych kłopotów.
You came. Thank you so much. We lost the entire harvest.
Miss MacFarlane, I'd like you to meet my wife, Abigail.
Oh, ain't you quite the gentleman all of a sudden?
It's a pleasure to meet you, Mrs. Marston.
Likewise, thank you for saving my husband's life and for teaching the miserable old goat some manners, among other things.
<laughs> I didn't teach him anything. I know better than to try to change a man. You should meet my father.
Oh, people can change, Miss MacFarlane. John and I have to believe that more than anybody.
This is a decent first harvest for you, John. You should be proud. That's good land you got there.
How are you feeling, Mrs. Marston? From what your husband told me, it must have been awful for you.
I've been through worse, and I knew he'd be back before too long. He can't cook a meal to save his life.
Abigail, in my darkest hours when I was most homesick, just the thought of one of your rat meat stews kept me pushing forward.
Well, about as amusing as a weeping saddle sore, ain't he, Miss MacFarlane? If you're gonna start yammering about women's work, John, I'd say you might be in the wrong company.
I'd say so, too.
I never felt so outnumbered.
Czyż te cutscenki nie są zrealizowane po mistrzowsku? No słuchajcie, takie zwykłe rozładowywanie wagonu. Naprawdę każdy ten worek faktycznie miał znaczenie w tej cutscence. No nie wiem, może i wy tego nie widzicie, ale ja się naprawdę, naprawdę jaram, bo no, tutaj możemy zobaczyć, że
Ma'am?
troszkę się zawiodła, bo jednak chyba coś do nas czuła. Poznała naszą żonę, no i wszelkie marzenia prysły jej w mgnieniu oka. No cóż, no takie życie. Sama wiedziała, że mamy swoją żonę. Także nie mogliśmy jej nic obiecywać. I naprawdę te wszystkie animacje, rozładowywanie, rozmawianie z trzymaniem tego worka, no
So that was the famous Bonnie.
That was her, all right.
naprawdę świetnie jest to wszystko zrealizowane, ma swój
She's pretty.
She's normal, like I said.
klimat. Niepowtarzalny zresztą.
Well, you always wanted to be a Sure. I'd have thought she'd be just your thing. The perfect rancher's wife, if I ever saw one.
I already got a rancher's wife.
I'm only teasing. I like her, and I'm glad she saved your life. Most of the time, anyway.
The MacFarlanes are good people.
She did blush redder than a shepherd's sunset when she saw you, though.
I have that effect on women.
You've clearly had one too many blows to the head.
You ain't wrong about that, Mrs. Marston.
Zobaczcie, że czasami nie...
Ranch they got there.
That'll be us someday. As soon as we get back on our feet.
I don't know, John. How many times can we start again? An outlaw and a working girl. We ain't exactly farmers.
We are now. Forget that life. It's over.
Do you really believe that?
We have to. It's the only way we'll ever have a future.
The life we led, that doesn't go away. It's never over. You think those government men are just gonna leave us alone now?
The old gang's dead. I did what they asked.
And that's it? A life of crime forgiven?
We're back together, ain't we?
Until they decide you owe them something else.
Sometimes I think I was the stupid one for believing I could get out. Maybe Dutch, Bill, and Javier were just being honest with themselves.
You ain't perfect, John, and I sure ain't. But you're better than they are, than they were.
Maybe we can't change, but we gotta try, for Jack's sake. Even if we have to start again 100 times. It's better than going back to what we were.
Na czym ja skończyłem?
How's Jack doing?
Angry, upset, been through a lot.
Ci dalej gadają.
I hope he's gonna be all right.
It's gonna take time. For a while, his world was safe, normal even. Then it got turned upside down again.
He ain't saying much about it.
I've tried to talk to him, but how do you explain any of this? What do you say when he asks about Uncle Bill and Uncle Dutch? They were his family when he was a little boy.
He hides away in those books of his.
Wouldn't you? It ain't like the real world's done him many favors. He's just been kidnapped. He grew up with the gang. That's no life for a boy.
Uuu, słodki buziak.
We did good today, John. I guess I better go fix us something to eat.
O tak, jedzonko. We love it. Okej, co chciałem powiedzieć, że you have discovered the Bureau uniform. It will make you immune to all law enforcement. O, ciekawe. Kolejny strój odblokowaliśmy. Ale dobra, nie teraz, bo w końcu nie dokończyłem. Jak zauważycie w dialogach, Czasami zwracają się do siebie bohaterowie, nie na przykład kochana żono, tylko normalnie per pan, per pani, co jest naprawdę też bardzo charakterystyczne w tamtych czasach. Nie wiem, czy właśnie zauważyliście, oglądając westerny, tam też czasami tak się zdarza, że mówią ciągle miss, madame i tak dalej. I to nawet jest w rodzinie, także widać taka była kultura. I jeszcze druga sprawa, przejeżdżaliśmy dwa razy przez Thieves Landing, przez miasto złodziei, w którym non-stop jest pochmurno, non-stop leje, pada, także też naprawdę jest ten klimat utrzymany. I teraz tak, nie będę robił kolejnej misji, ponieważ no, zostało nam bardzo niewiele do końca gry, także kurczę, no co tutaj mogę robić? Może zakończę odcinek, ale to by, kurczę, bardzo krótko trwało. Może zerknijmy sobie na nowy outfit, jaki nam się odblokował. Tutaj, complete outfit, attain 100% game completion. Oh my sir. Nieźle. Widzę, że te stroje naprawdę wymagają poświęcenia. Ale i tak mamy dużo blokowanych. Zobaczcie, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 na 14, czyli mamy ponad... Nie no, połowę mam, sorry. Mamy połowę, już chciałem, kurczę, nad wyraz wziąć, no nieważne. Mamy połowę. I tak naprawdę, jeśli chodzi o główne misje, to zostały nam raptem, nie wiem, może 5. Coś koło tego. Ale ja się zastanawiam, czemu nam zniknął znacznik U. To dotyczyło tego właśnie staruszka. I nie wiem, czy to może czasami nie działało w ten sposób, że mogliśmy wybrać właśnie u niego albo u Abigail. Możliwe, że to może tyczyło tej samej misji, ale po prostu inna była cutscenka, tak? Inaczej rozmawialiśmy. Też tak mogło być. Ja oczywiście nie wiem, ponieważ jak przechodziłem za pierwszym razem, to też wybrałem tą opcję u Abigail. I teraz, no nie wiem, byście musieli sobie zobaczyć na YouTubie. Ja może w sumie podlinkuję wam, jeśli to znajdę. Bo z chęcią bym zobaczył właśnie, dlaczego to zniknęło. Ale na pewno jeszcze nie teraz to sprawdzę, bo może to się jeszcze pojawi, tak? Także dobra, słuchajcie. Idę się przespać i zakończę odcinek.
Ja czekam oczywiście na wasze komentarze. Piszcie mi o tym, czy chcecie, abym wykonywał główne misje, czy też robił poboczne. Czekam na to, ponieważ to dla was nagrywam odcinki i chcę, abyście oglądali to, co chcecie. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka z Red Dead Redemption. Mam nadzieję, że się bawicie świetnie, bo mi się naprawdę bardzo podoba ta gra. No i co? No, nie zapomnijcie o łapkach, jeśli wam się odcinki podobają. Oraz oczywiście zaglądajcie na fanpage'a, lajkujcie go i wbijajcie na mojego bloga. To by na tyle. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej!